Szanowni Państwo, za nami kolejna edycja Semper Melior. Idea, która przyświeca temu wydarzeniu, to stawanie się coraz lepszym, pokonywaniu własnych słabości. Semper Melior to konkurs, który wyróżnia osoby tworzące coraz lepsze społeczeństwo, które nas otacza. I ze wszystkich kandydatur postanowiliśmy wyróżnić te osoby. W kategorii PASJA Mateusz Góral, Filip Filarski, Maciej Saferna, Michał Naglik, Zuzanna Gałuszka, Nadia Mostek. W kategorii CZŁOWIEK Szymon Pietrzak, Zuzanna Zielazko, Zuzanna Masiak i Michał Presz. A także w kategorii KULTURA I SZTUKA Olga Patek, Marcin Adamski, Michał Kordasz i Justyna Sołczykiewicz. Spośród wszystkich wyróżnionych, którym serdecznie gratuluję, postanowiłem docenić trzy osoby, po jednej z każdej kategorii, które wyróżniały się ponadto jeszcze bardziej swoimi dokonaniami. I są to w kategorii PASJA Michał Naglik, w kategorii CZŁOWIEK jest to Zuzanna Masiak. Gratulujemy. A w kategorii KULTURA I SZTUKA jest to Michał Kordasz. Serdecznie wszystkim gratuluję. Niestety okoliczności pandemii, która cały czas nie odpuszcza, spowodowały, że musimy to rozdanie właśnie w takiej formie przeprowadzić. Mam nadzieję, że w przyszłym roku spotkamy się już w normalnych okolicznościach. Dziękuję bardzo.